Zaczynamy z tego, co widzę, a jeszcze Pal tutaj pisał ryby, ale też już jest, więc zaczynamy trzecią grę finału NETWARS HOTS Cup, HOTS Cup jeden, Pal versus Zazu na Belshirze, stan jeden na jeden, twój jeden do jednego, best of five, gramy, chłopcy grają tutaj o trzysta pięćdziesiąt złotych za pierwsze miejsce. Więc chyba jest o co grać, jak na taki online'owy kapek, przyjemny, lokalny. Myślę, że nie jest, warunki nie są takie złe.
Potwierdzam, nie zaprzeczam. Górny lewy róg, tak jest, to jest lewa strona, MaxFlo Pal. Tom, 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 tom. Był zoom, był tak dalej. I w dolnym prawym natomiast jest MaxFlo Zazu.
<laughs>
Ja jakoś się lubię tym zawsze bawić, tym zoomem, przynajmniej na początku, jak jeszcze tak za wiele nie ma do pokazania. Oczywiście to jest taka, no to jest mapa, która tak naprawdę dopiero w Heart of the Swarm nam się pojawiła, czyli właśnie ten Bel'Shir Vestige. Najpierw tam chyba była chyba grana dopiero w Prolidze, czy też w G S L, do końca też nie wiem, ale tak jak tutaj w tych koreańskich ligach te, te, te fajne mapy przeważnie są grane, tam Blizzard dopiero po jakimś czasie się namyśla, namyśla i jednak je też w swoim mapulu tam na laderze dorzuca. No ale dobra, zobaczymy, co, co tutaj Pal wykombinuje. No póki co jakoś <laughs> nie ma sensacji, nie zrobił żadnych tam gatewayów na środku mapy, ani nic takiego, co się okazuje, że na Zerga też podobno można zrobić. No ale właśnie, zwiadowca już przyjeżdża, zobaczy, że tutaj nie ma żadnego pula i tak dalej, i tak dalej, chronoboosty są rzucane. No a co Zazu w tej grze zrobi tak naprawdę? No bo zobacz, po raz kolejny zrobił...
O matko, na trzynastego.
Tak.
No szybszy, szybszy.
Minuta czterdzieści siedem postawił spawning pool, czyli... Znaczy nie, on to, to podobnie też na poprzednich mapach stawiał, już tam na czternastym, ale to też tak było minuta pięćdziesiąt czasu gry i, i wtedy to stawiał.
Tak, przed, przed drugą minutą dokładnie, no jest to taki dosyć szybki pull. No szuka tutaj zawsze tej szansy takiej, żeby trochę tymi pierwszymi zerglingami troszeczkę namieszać. Yy, Czasem mu się to udaje, więc chyba nie jest to taka zła strategia tak naprawdę.
No na pewno niektórzy protosi sobie z tym jakoś super nie radzą, ale też ci tak powiem szczerze, że jak gram na tej mapie często na Zergów, to, to ja mam niemały problem, żeby właśnie ten, ten tutaj wall... Po... O mój Boże, on robi najpierw Nexusa. To jest akurat, e, no dziwne, <laughs> co najmniej dziwne, no bo tutaj jak zaraz będzie sześć zerglingów, no to po prostu Pal nie będzie mógł się, się obronić, także tu jest, no ja nie chcę wróżyć z fusów, ale, znaczy z fusów, no z tego co widzę, ale dla mnie to już jest wygrana Zazu na, na, na dziewięćdziesiąt procent, znaczy tutaj, no właśnie, zobaczymy jeszcze, może Pal ma jakiś tutaj dobry pomysł na, na zamurowanie się, drugi pylon już postawiony, jakiś gateway na pewno nam dojdzie, ale strasznie późno będzie kanon w ogóle gotowy i, i te zerglingi wydaje mi się, że będą mogły nawet tego gatewaya zniszczyć, no jeszcze może za, za mocno nie będę tutaj wybiegał, ale naprawdę strasznie późno będzie ten kanon się w ogóle budował i on będzie miał problem, po prostu Pal.
No, sam się prosi.
Hmm, no zobaczymy.
No zobaczymy, no troszeczkę tak zagrał yy, Ryzykownie, mimo że wyskautował tego szybszego pula, więc to jest trochę dziwne.
O mój Boże.
Jakby tak grał w ciemno i zagrał tak standardowo, no to, to można by mu jeszcze to wybaczyć.
O mój Boże.
No jeszcze ten probe tutaj nie jest... <laughs> Zauważ, zauważ, że jeszcze y, Pal się tego nie spodziewa, no bo tak naprawdę miał na innym y, zupełnie...
No nie, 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 nie. Nie w ten sposób. O.
Oj, oj.
No się, no może nie, nie powiem G G, ale ja ci powiem szczerze, że jak, jak mam tak, jestem w takiej sytuacji, to najchętniej bym tylko na, wyszedł z gry, także tutaj no absolutnie Pal tutaj tą, tą probą niepotrzebnie zaniósł jeszcze minerały do głównej bazy i nie, nie, nie do końca wiadomo dlaczego. Pierwsza, a może już nawet druga, zaraz tam kolejne proby będą padać, także tutaj momentalnie Zazu korzysta.
Próbuję mikrować tymi, tymi, tymi probami, no ale to nie wygląda dobrze. Też mi się wydaje, że wiesz dlaczego Pal zostawił na Watchtowerze, Watchtowerze lewym linga, czyli twój probkę i nie zauważył w ogóle tych lingów, bo tutaj sprytnie Zazu pojechał po prawej stronie, czyli tak jakby starał się, mi się wydaje, że specjalnie właśnie tak zagrał, że zwykle jednak Protosi wracając idą do, do tej lewej, do tego lewego Watchtowera, więc starał się to wykorzystać.
Tak, tak.
No dobra, no więc już tak naprawdę na wstępie Pal mocno tutaj w plecy. No nie jest to oczywiście jeszcze G G, no ale biorąc pod uwagę, że Zazu jest dosyć dobrym graczem, no to może być ciężko mu yy, Palowi w tym momencie jakoś yy, wyjść tutaj na prostą po tak fatalnym rozpoczęciu tej rozgrywki.
No już jest dwóch zelotów, oni tutaj będą na pewno to całkiem dobrze bronić, tylko że kolejny problem Pala będzie taki, że, że Zazu chyba... O, no właśnie, czy, czy znaczy chyba. <laughs> Wszystko zanosi się na to, że, że chyba Zazu będzie tutaj jednak te Roach Warren robił.
No.
A nie, przepraszam, Lair jest wybudowany.
Mutaliski będzie szybkie robił chyba.
Dwa ekstraktory były tak. To tak się zastanawiałem, czy, czy Zazu zazwyczaj jak przebiega tymi zerglingami, to potem robi roache i po prostu dobija przeciwnika lub przynajmniej próbuje, a potem idzie w jakieś ewentualne muty, ale tutaj widzę, że inaczej, jakaś inna, jakiś inny zamysł na to wszystko jest tutaj Zerga i będzie robił kolejne dwa ekstraktory, więcej dronek i, i tym pojedynczym zerglingiem podejrzewam, że się tutaj dłuższą chwilę pobiega, no chyba, że o mój Boże. No to jest akurat dziwne, ten, ten zergling powinien naprawdę jeszcze długo, długo żyć.
I poskautować, tak, żeby tutaj ten scout robił. No tym bardziej tutaj, że no jeszcze Stalkera nawet nie zaczął budować w tym momencie yy, Pal.
Ale jest dobra sytuacja z tego względu, że no tam postawił tego pylona w trzeciej bazie Zazu, ale on zauważył też, że ten lair jest morfowany, że są cztery ekstraktory prawdopodobnie. Znaczy akurat nie zwróciłem uwagi, czy Pal kliknął na te ekstraktory, bo jak się kliknie, to można zobaczyć, ile zostało wydobytego, tak.
Ile tam, tak, wych... mhm.
I na tej podstawie tam też mógł Pal wywnioskować, co robi Zazu, no ale nawet jak on, on, on w mojej opinii nawet wie, że będą temu, o przepraszam, Infestation Pit. Znaczy ja bym się spodziewał raczej ze strony Zazu mutalisków, no ale właśnie, to jest mądre, mądra sprawa, jeżeli chodzi o Zazu, tak, Infestation Pit oraz Hydralisk Den, także tego się akurat w mojej opinii Pal nie spodziewa, dlatego że robi teraz Stargate, czyli właśnie bardziej odpowiedź na Spire, także no ciekawie powiem ci, że, że, że ma tutaj Jednak Zazu coś zmienił w swojej grze, bo był okres tak naprawdę w StarCrafcie, gdzie on zawsze męczył po prostu mutaliski, nieważne co się dzieje, czy, czy pada, czy, czy leje, czy, czy o co tutaj w ogóle chodzi, czy jakaś burza, czy sztorm, on zawsze twardo jedzie w te mutaliski.
Hydry plus Infestation, no.
Tutaj nieco zmienił i wydaje mi się, że to jest bardzo mądra sprawa z jego strony. dwa zero tutaj wybiegają, ale absolutnie no za dużo, za dużo zerglingów, tak, tak, tak się tego nie kontruje. Znaczy to, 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 to miał po prostu na celu wymuszenie właśnie jakichś zerglingów ze strony Zazu, co się no, po części na pewno udało, ale tutaj hmm, no jaka będzie właśnie odpowiedź na te swarmhosty?
No Feniksa, robi tego Feniksa, yy, który no nie jest odpowiedzią na Swarmhosty za bardzo. No tutaj może jeszcze, oj, żeby tutaj jakieś dziury tu znów nie było. Ten force field najprawdopodobniej będzie potrzebny do zagrania. No i teraz force field dobry na zablokowane tutaj lingi. Mógł troszeczkę lepiej to rozegrać, no ale jakoś tutaj się wybronił. No i te lingi tu próbują, próbują wbiec. No nie wiem, tutaj... Yy...
Tak, ale ładnie się Pal broni, przytomnie tutaj wszystko zauważył, także za darmo tutaj, stra- znaczy za darmo, no tak Zazu robi co może tymi zerglingami, no może to jest nawet trochę lepsze, żeby nie stały bezczynnie, ale szkoda było wszystkie je stracić, bo one tutaj naprawdę mogą pobiegać, zobaczyć, czy jest baza, czy, czy może jakiś ukryty pylon i tak dalej, i tak dalej.
No, tak. Dowolowuje się.
No tutaj jeszcze próbuje wbiegać, ale nic z tego nie będzie. No i właśnie, Swarmhosty już sobie tutaj powoli się doczłapują, można by powiedzieć. Jaka będzie odpowiedź teraz Pala?
Zauważył je Pal, zauważył się Pal, tylko co on może tu zrobić?
Tak, no pewno.
No, nie ma obsów, nie ma kolosów, nie ma stormów, no... Może grać tylko na czas, zostawiając dalszy... <laughs> Już wie, że straci Cybernetic Core, więc dostawia od razu kolejny, no ale to wygląda bardzo, bardzo słabo.
O.
No tutaj tymi Voidami będzie pewnie próbował kontrować, no ale...
O, jeszcze ta Hydra tutaj przyszła. O, ale przynajmniej ją podniesie Feniksami. Przynajmniej na to się przydadzą, ale tutaj coraz więcej tego będzie miał Zazu. Co ciekawe, w ogóle Zerg nie ekspuje. Nawet o tym chyba do końca Zazu nie myśli. Siedem overlordów aż tutaj teraz zbudował, co jest trochę no, nietypowym powiedział, bo tak aż w aż takich ilościach chyba ich się w tej fazie gry nie, nie, nie robi, ale się widzę, że tutaj Zazu nastawia na ostry atak. Kolejne lokusty się wykluwają, no i jedyne co może teraz zrobić Pal to chyba jakiegoś właśnie kolosa, czy coś w tym rodzaju. No jest teraz budowany Robotics Facility, ale no, no jak on chce na to odpowiedzieć właśnie bez kolosów, które no zdają się tutaj idealną odpowiedzią na to wszystko. On ma tylko tego nieszczęsnego Stargate'a i Void Raya. Także no, no na to co ma Zazu idealne byłyby kolosy, ale dopiero teraz tworzy się Robotics Facility.
Tak. No do kolosów długa droga, no nie wiem, czy, czy tutaj Pal w ogóle wytrzyma do tego momentu.
Także tutaj... Tak, tak.
Na pewno też chce opsa jeszcze zrobić, no bo to też nawet nie ma jak podejść. Nie wiem, teraz chyba by zostało tylko wziąć wszystkie razem z probami <laughs> jednostki i spróbować tutaj się przebić, no ale... No ale zobacz, no, Zazu gra tak sprytnie na takiej zasadzie, jaki styl ma Zazu, no nie robi tego expa, nie robi expa, wiesz, gra na dwóch bazach. Jak zobaczy swoją szansę, jak mu ten haras na początku się uda, no to nie przedłuża gry, tylko po prostu mocno Stara się tutaj y, zakończyć się na dwóch bazach.
Hmm, ja już tutaj nawet od tyłu podlatuje Phoenix, ale no jakoś chcę to Pal opóźnić, coś tutaj zrobić.
No tego Overseera, no próbuję tego Overseera, no bo nawet jak podleci za chwilę przecież y, obsem tutaj, no to co to da, jak zostanie automatycznie zniszczony y, ten obserwator przez y, hydraliski, więc no na pewno będzie musiał zesnajpować tego Overseera.
Tak, tak.
No tutaj przytomnie jeszcze próbuje te posiłki łapać, no ale stracony kolejny, kolejny Feniks.
Ale zauważ, że też Oracle robi. No teraz oczywiście jakiś tam Void Ray niby jest zbudowany, ale ciekawi mnie właśnie ta Oracle, nawet lekko intryguje, czy on będzie właśnie próbował użyć a, Revelation, żeby odkryć Overseery.
Tak, pewnie tak.
To jest całkiem niegłupi pomysł, muszę powiedzieć. Albo po prostu użyć Oracle jakiego jakiegoś agresora na, na Hydraliski, no bo same Stalkery, same Sentry, jak jakieś zeloty, no niby coś tam mogło zdziałać, ale po prostu do tych hydraliski wypadałoby jakimiś kolosami albo ewentualnie stormami skontrować.
Ops...
Jeszcze nie ma Cybernetics Core, więc właśnie chyba tutaj inaczej będzie to próbował robić pan.
Jest ops tutaj, tak, już, już ops jest, no zobaczymy, no całkiem jeśli się trzyma, nie, no tym bardziej według mnie Zazu jakby zrobił e, zamiast tych hydr, zamiast połowy tych hydr więcej mm, Swarm Hostów, to już by miał wygraną grę, no bo te trzy Swarm Hosty to no nie były jakimiś killerami, prawda, jakoś udawało się tutaj tymi kanonami, no około sześciu tych Swarm Hostów to by już było po grze, natomiast Zazu w międzyczasie sobie zaekspował, na dosyć dużej saturacji już e, ta baza, bo trzynaście tutaj e, dronków jest, już wydobywa minerałki, dwa gazy tutaj dostawia, no więc dosyć pewnie się czuje, natomiast no, daje szansę temu Palowi jednak podnieść się troszeczkę z kolan w tym momencie, no i zobaczymy, co z tego będzie.
No za mało, o wiele za mało tego było, tak jak... Tak.
Pal powinien teraz spróbować, mi się wydaje, zaekspować jeszcze raz yy, i spróbować tutaj utrzymać właśnie tego dodatkowego expa. Widzimy, że już robi Robotic Bay'a, więc za chwilę będzie robił kolosy, co jest całkiem niezłą odpowiedzią na tą kompozycję, to co ma w tym momencie Zazu, natomiast Zazu też zaczyna robić Spyra. Zaczyna, już zrobił chyba go, trzynaście mutalisków jest zrobione.
Hmm. O wow, no tak jest. To przeogromny teraz tak zwany switch. O, jeszcze Revelation użyty, użyty na... Yy, nie, to nie był Revelation, tylko ten, ten inny skill chyba.
Tak.
No w każdym razie...
Nie, Revelation, Revelation, Evasion to jest, tak, Envision to jest, to jest detektor, tak.
A, przepraszam, Revelation. Tak, Envision jest detektorem, przepraszam. Tak, także to, te, te, te hydraliski tutaj widzi Pal, tylko że no czy uda mu się mutaliski przy okazji zauważyć, to było całkiem istotne.
No już, już mu się udało.
A, przepraszam, <laughs> tutaj to Oracle.
<laughs> Kosztowało go to Orakla, ale, ale zauważył, no więc tutaj...
Myślę, że zauważył, tak, to jest całkiem prawdopodobne.
<laughs>
No i co istotne, tamte Feniksy w całym tym ferworze walki tak naprawdę wszyściutkie zginęły, więc po raz kolejny atak Zazu, na który Pal nie jest prawie, że w ogóle przygotowany, plus taki, że przynajmniej te, ten Stargate już jest i może jakieś ewentualne Feniksy sobie produkować, ale po raz kolejny będzie tutaj atakować Zazu. Co ciekawe, Fleet Beacon jest dostawiany oraz kolejny Stargate, także zobaczymy, co z tego będzie próbował zrobić Pal. Trochę mnie martwi, że podczas całej tej agresji Pal nie robił w ogóle e, robotników i teraz ich posiada tylko pięćdziesiąt trzy, to jest trochę za mało jak na szesnastą minutę i na trzy bazy, więc tutaj e, no tam na Daybreaku ta ekonomia była jego przeogromnym, a tutaj, a tutaj to wygląda na to, że, że to jednak Zazu będzie dominować, jeżeli o to chodzi, a Pal musi po prostu się świetnie ustawiać. No teraz hydraliski tutaj, o,
Hydraliski tutaj tak, na tą trzecią bazę idą, no tutaj za bardzo nie ma odpowiedzi, zeloty zwarpowane, które od razu topnieją, nawet nie są w stanie jednego uderzenia zadać.
yy, tym hydraliskom. No nie wiem, dobre force fieldy teraz, jeszcze tu by się przydały, może jakoś podzielę, no ale to zeloty na te hydraliski to
Tak, jeszcze mutaliski w głównej bazie Pala była tam, atakowały prob.
niestety masakra.
dwadzieścia pięć on już probek zniszczył, nie wiadomo tak do końca, gdzie jeszcze te Void Raye padają na froncie. No przynajmniej ten Mothership Core może przeżyje, a no i też Void Ray nawet dziesięć H P, czy na jeden strzał tam był.
No uratował, uratował, więc
No Zazu wydaje mi się, że tutaj już nie powinien jakoś mocno superszarżować, on bardzo dużo zdziałał tymi wszystkimi atakami. O, jeszcze tutaj Void Raya, Mothership Core zniszczył bardzo ładnie.
zesnajpował tego Mothership Core'a, tak jest. No i mutaliski tutaj się cofają, bo <laughs> nie wiem, tutaj co, co on szuka, może jakichś pylonów tutaj chce znaleźć tymi mutaliskami, bo tutaj co chwila go gnębi ten Pal, jakieś tam jeszcze pojedyncze zeloty wysyła mu do bazy, do drugiego, trzeciego expa.
Jakieś...
No natomiast Zazu już na czterech bazach, natomiast Pal na trzech i to naprawdę na dosyć niskiej ilości probków, czterdzieści pięć probek, jak na dokładnie osiemnastą minutę gry to jest bardzo, bardzo mało.
Tak, no robi odpowiedź oczywiście teraz Pal na Mutaliski w postaci Feniksów, tego, tego ulepszenia do zasięgu jeszcze Protoss nie posiada i co najgorsze, on nie ma swoich asymilatorów w trzeciej bazie, także tego gazu on ma naprawdę bardzo, bardzo mało i tak naprawdę no... Co on tutaj biedny może zrobić? Ma sto limitu, próbuje mikrować na te mutaliski, oczywiście Feniksy mimo wszystko sobie całkiem dobrze radzą, bez tego ulepszenia do zasięgu, ale kolejny z nich pada, jeszcze jednego, więc myślę, że tutaj Zazu będzie próbował zaraz zniszczyć, są jakieś stalkery do wsparcia tego wszystkiego, ale bardzo duża teraz przewaga limitu na korzyść Zazu, który wydaje mi się, że teraz po prostu mógłby zaatakować tymi wszystkimi hydrami. Co ciekawe, teraz kolejny chyba tam z piętnaście jeszcze zrobił, więc jakiś limit tutaj z jego strony pewnie się pojawi i po prostu zaatakuje, tyle z tego będzie. Jeżeli chodzi o ekonomię, Zazu już wystarczająco.
No Kolosa robi, robi tutaj Kolosa Pal, ale to już będzie za mało, za późno, no i tak naprawdę Pal do końca nie wie, w co powinien, czyli w co grać, tak? Czy grać właśnie więcej teraz tych e, Feniksów, czy może Kolosy, no bardzo w ciężkiej sytuacji Pal. E, limit pokazuje też swoje, no praktycznie zdublowany jest. E, no i Pal mimo tutaj teraz dobrej, <laughs> do, dobrych tutaj zniszczenia paru tych Swarmhostów, parę dobrych podniesień jednostek, no nie, wy, nie wygląda to dobrze. Naprawdę Zazu tutaj też w dalszym ciągu ma tą przewagę bazy. Trochę dobudowuje tutaj spine i spore crawlerów, żeby czuć się bezpiecznie. No, zobaczmy jeszcze na upgrade. jeden jeden na hydraliskach w tym momencie. zero zero na wojsku naziemnym Pala.
No ale przynajmniej tych mutalisków się teraz Pal pozbędzie, także tutaj akurat już, już przynajmniej ten, ten trud tutaj zostanie zniszczony. Jakiś <laughs> Swarmhost się tutaj zakopał przy trzeciej bazie Pala, on akurat tutaj całkiem szybko myślę zginę, jak się tylko kanon zakończy, żeby go wykryć, bo on oczywiście jest teraz niewidzialny, jest spora liczba teraz hydralisków atakuje, ale to nie wiem, czy to jest najlepsze przejście dla Zazu, ale mimo wszystko ma strasznie tego dużo. O, Kolosus momentalnie tutaj chyba.
No prawie uciekł, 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 ale jeden za mało. Tutaj ze trzy kolosy może by tutaj mogły coś pomóc, ale jeden kolos to nie tak dużo.
O!
No i będzie podnosił.
O, jeszcze teraz Feniks przylatują.
No tutaj po, trochę popodnosi tych...
Tak, tak.
No i chyba się wybroni, całkiem nieźle.
No zadziwiająco to nieźle bym powiedział. No ten, ten Kolosus został strasznie szybko zniszczony, od niego trochę tam bardziej musiał puszanować Pal, co najgorsze dla niego on posiada tylko jedną sentry, więc nie mógł tutaj sobie rzucić dwóch force fieldów, żeby to wszystko zablokować, albo przynajmniej od, tak jakby podzielić tą armię na połowę i to oczywiście większą połowę zniszczyć, bo, bo połowy jak zwykle są mniejsze i większe, tak jak z krojeniem pizzy i dzieleniem się z kimś.
Tak jest.
E, skałki teraz na środku niszczone. Właśnie w ogóle nie wiedziałem, że te skałki tutaj istnieją, szczerze mówiąc, między tymi Xelnagami, chyba że to taka wersja specjalna.
Tak, coś mu... <laughs>
A ja się dopiero teraz zdałem sobie z nich sprawę tak naprawdę. O, teraz te Feniksy, no nie, nie, tak, tak staramy się nie atakować.
O!
Ale co ciekawe, właśnie on cały czas je robi, to jest trochę dziwne.
No za chwilę... Yy, za chwilę wejdzie dwa dwa na, yy, na tych hydraliskach i to mi się wydaje już może być gwoździem do trumny, no bo w dalszym ciągu no to je, plus jeden dopiero yy, zostało zrobione przez Pala, no więc tutaj dwa dwa versus jeden zero, no będzie mocno, mocno bolało, wydaje mi się w tym momencie Pala. No robi co może, dosyć efektywnie wymienia się, dobre force fieldy, troszeczkę zatrzymają te hydraliski, no ale co on ma na te hydraliski? No za bardzo nie ma odpowiedzi. No tutaj ten Exodach na Ninja raczej nie, no nie zostanie, nie, nie utrzyma się według mnie długo. Trochę tutaj, no tych hydralisków bardzo dużo, no nie ma na nie odpowiedzi za bardzo w tym momencie yy, Pal.
Oj. Tak, no jest ten kolos tam od lewej, przychodzi o teraz Feniksy naleciały na to wszystko, no chyba nie powinny. No i właśnie, ja jeszcze tak z dwóch stron musi teraz mikrować Pal, tam widzę, że zeloty na lewej flance zostały zbudowane, no przynajmniej podnosi Feniksami cały czas hydraliski, no może, może w jakiś tam bliżej nieokreślony sposób Palowi się uda, ale tego jest zbyt dużo, on sam sobie zdaje sprawę, że mimo tego, że zajął kolejną bazę, tutaj się właśnie ona skończyła budować, to i tak raczej Palo teraz Zaz-, Zazowi nie dorówna pod względem produkcji, no i będzie musiał napisać G G, tak jest, wygrywa Zazu, czyli dwa do jednego dla, dla, dla właśnie tego zawodnika.
Tym kolosem próbuję. <laughs> No dwa do jednego, natomiast Pal i tak mnie zaskoczył, no bo naprawdę mocno w plecy po tym początku, więc bardzo długo się trzymał i całkiem sobie dawał nieźle radę.
Tak, długo się trzyma.
dwa.